W dwa tysiące dwudziestym piątym roku polscy emeryci mogą oczekiwać istotnych zmian w swoich świadczeniach emerytalnych, które wynikają z corocznej waloryzacji. Proces ten ma na celu dostosowanie wysokości emerytur do dynamicznie rosnących kosztów życia, takich jak ceny żywności, energii, usług medycznych czy innych podstawowych potrzeb seniorów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wskaźnik waloryzacji został ustalony na poziomie pięć i pięćdziesiąt dwa setnych procent, co oznacza, że od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystkie emerytury i renty w Polsce wzrosną dokładnie o ten procent. Dzięki temu seniorzy zyskają realne wsparcie finansowe, które pozwoli im lepiej radzić sobie z inflacją i rosnącymi wydatkami. Przykłady konkretnych podwyżek są następujące. Minimalna emerytura, która obecnie wynosi tysiąc siedemset osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt sześć setnych złotego brutto, po waloryzacji wzrośnie do tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu dziewięciu i dwudziestu siedmiu setnych złotego brutto, co po odliczeniu podatków i składek daje około tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych netto na rękę. Osoby pobierające emeryturę w wysokości dwa tysiące pięćset złotych brutto mogą liczyć na wzrost około sto trzydzieści osiem złotych, co przełoży się na nową kwotę dwadzieścia sześć trzydzieści osiem złotych brutto. Z kolei emeryci otrzymujący cztery tysiące złotych brutto zobaczą swoją emeryturę zwiększoną do około czterech tysięcy dwustu dwudziestu złotych brutto. Warto podkreślić, że waloryzacja dotyczy wszystkich świadczeniobiorców w Polsce, niezależnie od tego, czy ich emerytura pochodzi z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, K R U S, czy innych instytucji emerytalnych, takich jak emerytury mundurowe. Dlaczego wskaźnik waloryzacji wynosi dokładnie pięć i pięćdziesiąt dwie setne procent? Jest to wynik precyzyjnych obliczeń opartych na dwóch kluczowych czynnikach. Pierwszym jest średnioroczna inflacja w gospodarstwach domowych emerytów, która uwzględnia wzrost cen towarów i usług najczęściej kupowanych przez seniorów, takich jak żywność, leki, opłaty za mieszkanie czy transport. Drugim czynnikiem jest dwadzieścia procent wzrostu przeciętnego wynagrodzenia w Polsce. Jeśli płace w kraju rosną, część tego wzrostu jest przenoszona na emerytury, aby zachować ich realną wartość. Taki mechanizm zapewnia, że świadczenia emerytalne nie tracą na sile nabywczej w obliczu rosnących kosztów życia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku rząd zdecydował się na waloryzację procentową, co oznacza, że wysokość podwyżki jest uzależniona od aktualnej kwoty emerytury. Im wyższe świadczenie, tym większa kwota podwyżki w złotówkach. Na przykład emerytura w wysokości czterech tysięcy złotych brutto wzrośnie o dwieście dwadzieścia i osiemdziesiąt setnych złotego, podczas gdy minimalna emerytura zyska tylko dziewięćdziesiąt osiem i trzydzieści jeden setnych złotego. Tego typu rozwiązanie jest bardziej korzystne dla osób pobierających wyższe emerytury, ale może być mniej satysfakcjonujące dla tych, którzy otrzymują świadczenia minimalne. Niemniej jednak waloryzacja jest procesem automatycznym, seniorzy nie muszą składać żadnych wniosków, ponieważ ZUS samodzielnie przelicza świadczenia i wypłaca je w nowych, wyższych kwotach. Terminy wypłat zwaloryzowanych emerytur są ściśle określone przez harmonogram ZUS. Emerytury wypłacane są w stałych terminach jeden, sześć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć dnia każdego miesiąca, a każdy emeryt ma przypisany indywidualny dzień wypłaty, którego nie można dowolnie zmieniać.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku waloryzacja wejdzie w życie od pierwszego czerwca, ale ponieważ ten dzień przypada w niedzielę, emeryci, których standardowy termin wypłaty to pierwszy dzień miesiąca, otrzymają swoje zwaloryzowane świadczenia wcześniej, najpóźniej trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozostali seniorzy otrzymają podwyższone emerytury w swoich zwykłych terminach w czerwcu, czyli sześć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lub dwadzieścia pięć dnia miesiąca. Jak wypłacane są emerytury? ZUS oferuje dwie metody: przelew na konto bankowe, który jest preferowaną, szybszą i bezpieczniejszą formą, oraz przekaz pocztowy, przeznaczony dla osób, które nie posiadają konta bankowego i otrzymują świadczenie za pośrednictwem listonosza. W ostatnich latach coraz więcej seniorów wybiera przelewy bankowe, ponieważ pozwalają one na natychmiastowy dostęp do pieniędzy bez konieczności oczekiwania na wizytę na poczcie. Dzięki waloryzacji emeryci zyskają wyższe dochody, co pomoże im lepiej zarządzać domowym budżetem w obliczu rosnących kosztów życia. Oprócz corocznej waloryzacji, która zwiększa podstawowe świadczenia, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku polscy emeryci mogą liczyć na dodatkowe wsparcie finansowe w postaci trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytury. Te jednorazowe świadczenia zostały wprowadzone, aby poprawić sytuację materialną seniorów. Szczególnie w obliczu rosnących cen żywności, energii, leków i innych podstawowych produktów oraz usług. Dodatkowe emerytury są szczególnie istotne dla osób, których budżety są mocno obciążone codziennymi wydatkami, a ich celem jest zapewnienie emerytom większej stabilności finansowej w trudnych ekonomicznie czasach. Trzynasta emerytura, popularnie nazywana trzynastką, zostanie wypłacona w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej wysokość jest równa minimalnej emeryturze obowiązującej po waloryzacji, czyli jeden osiem siedem dziewięć dwa siedem złotych brutto. Kwota ta zostanie wypłacona w pełnej wysokości wszystkim osobom pobierającym emerytury lub renty, niezależnie od tego, jak wysokie jest ich miesięczne świadczenie. Oznacza to, że zarówno emeryci otrzymujący minimalną emeryturę, jak i ci z wyższymi świadczeniami dostaną dokładnie tę samą kwotę. Trzynasta emerytura przysługuje szerokiej grupie świadczeniobiorców, w tym osobom pobierającym świadczenia z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego K R U S, emerytur mundurowych oraz rent socjalnych. Co ważne, nie trzeba składać wniosku o trzynaście emeryturę. Świadczenie jest wypłacane automatycznie wraz z podstawową emeryturą w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Seniorzy nie muszą zgłaszać się do ZUS, wypełniać żadnych dokumentów ani podejmować dodatkowych działań. ZUS samodzielnie przygotowuje wypłaty, co znacznie ułatwia proces i zapewnia, że każdy uprawniony otrzyma pieniądze w odpowiednim terminie. Ta prostota sprawia, że trzynasta emerytura jest powszechnie doceniana przez seniorów jako realne wsparcie finansowe. Czternasta emerytura, zwana czternastką, to kolejne dodatkowe świadczenie, które zostanie wypłacone w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, najprawdopodobniej w październiku lub listopadzie.
W odróżnieniu od trzynastej emerytury, czternasta emerytura nie jest przeznaczona dla wszystkich, jej wysokość zależy od dochodów emeryta. Pełna kwota, czyli jeden osiem siedem dziewięć dwa siedem złotych brutto, równa minimalnej emeryturze, przysługuje tylko tym osobom, których miesięczna emerytura nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Jeśli emerytura jest wyższa, czternasta emerytura jest pomniejszana zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Oznacza to, że za każdy złoty powyżej progu dwa tysiące dziewięćset złotych brutto kwota czternastej emerytury maleje o złotówkę. W efekcie seniorzy, których miesięczna emerytura przekracza cztery siedem trzy cztery sześć jeden złotych brutto, nie otrzymają czternastej emerytury, ponieważ po zastosowaniu tej zasady kwota świadczenia spada do zera. Podobnie jak w przypadku trzynastej emerytury, czternasta emerytura jest wypłacana automatycznie, bez konieczności składania wniosków. ZUS samodzielnie oblicza, komu przysługuje pełne świadczenie, a komu pomniejszone, na podstawie danych o wysokości emerytur. Dzięki temu seniorzy nie muszą martwić się formalnościami, wystarczy, że oczekują na przelew lub przekaz pocztowy w wyznaczonym terminie. Wypłata czternastej emerytury w październiku lub listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie szczególnie pomocna w okresie przedświątecznym, kiedy wydatki gospodarstw domowych często rosną. Trzynasta emerytura, lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dla wszystkich emerytów i rencistów, niezależnie od wysokości ich dochodów, w kwocie tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć i dwadzieścia siedem setnych złotego brutto. Czternasta emerytura, październik lub listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dla osób z emeryturą do cztery siedem trzy cztery sześć jeden złotych brutto, z pełną kwotą dla tych, których emerytura nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Te dodatkowe świadczenia to istotne wsparcie dla polskich seniorów, które pozwala im lepiej radzić sobie z rosnącymi kosztami życia, szczególnie w trudnych czasach inflacji i wzrostu cen. Dzięki nim emeryci mogą przeznaczyć dodatkowe środki na bieżące potrzeby, takie jak leki, rachunki, żywność czy prezenty dla bliskich. Wielu polskich emerytów i rencistów decyduje się na podjęcie dodatkowej pracy, aby poprawić swoją sytuację finansową, pokryć bieżące wydatki lub zrealizować plany, takie jak wakacje, remont mieszkania czy pomoc rodzinie. Jednak osoby, które nie osiągnęły powszechnego wieku emerytalnego, czyli sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn, muszą zwracać szczególną uwagę na limity dodatkowych przychodów. Przekroczenie tych limitów może skutkować zmniejszeniem lub nawet całkowitym zawieszeniem wypłaty emerytury lub renty, co może znacząco wpłynąć na domowy budżet. Z kolei emeryci, którzy osiągnęli powszechny wiek emerytalny, mogą dorabiać bez żadnych ograniczeń.
Co daje im pełną swobodę w podejmowaniu pracy zarobkowej. Kogo dotyczą limity dorabiania? Ograniczenia te obejmują przede wszystkim osoby na wcześniejszych emeryturach oraz rencistów, którzy nadal są aktywni zawodowo. Limity nie dotyczą emerytów po osiągnięciu powszechnego wieku emerytalnego, co oznacza, że seniorzy w wieku sześćdziesięciu lat, kobiety, lub sześćdziesiąt pięć lat, mężczyźni, mogą zarabiać dowolne kwoty bez obawy o zmniejszenie lub zawieszenie świadczenia. Jest to szczególnie korzystne dla osób, które chcą pozostać aktywnymi zawodowo i jednocześnie cieszyć się pełną emeryturą. Limity dorabiania w okresie od marca do maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku są ustalane co kwartał i zależą od przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. W tym okresie obowiązują następujące progi. Pierwszy próg siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia, czyli pięć tysięcy siedemset trzynaście i dwadzieścia setnych złotego brutto. Jeśli dodatkowe zarobki emeryta lub rencisty przekroczą tę kwotę, ZUS może zmniejszyć wysokość wypłacanej emerytury lub renty. Zmniejszenie jest proporcjonalne do kwoty przekroczenia. Drugi próg sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia, czyli dziesięć tysięcy sześćset dziesięć i dwadzieścia setnych złotego brutto. Przekroczenie tego progu może skutkować całkowitym zawieszeniem wypłaty emerytury lub renty, co oznacza, że świadczenie nie będzie wypłacane, dopóki dochody nie spadną poniżej tego limitu. Przykłady praktyczne. Pani Anna, która pobiera wcześniejszą emeryturę i zarabia pięć tysięcy pięćset złotych brutto miesięcznie, nie musi się martwić, jej dochody mieszczą się poniżej pierwszego progu, więc emerytura pozostanie bez zmian. Pan Jan, który dorabia sześć tysięcy złotych brutto, przekracza pierwszy próg o dwieście osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt setnych złotego, co oznacza, że ZUS zmniejszy jego emeryturę o tę kwotę, aby dostosować świadczenie do obowiązujących zasad. Pani Barbara, której dodatkowe dochody wynoszą jedenaście tysięcy złotych brutto, przekracza drugi próg, co może prowadzić do całkowitego zawieszenia jej emerytury na czas, gdy jej zarobki pozostają na tym poziomie. Czy limity będą stałe przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Nie, limity dorabiania są aktualizowane co trzy miesiące, aby odzwierciedlać zmiany w przeciętnym wynagrodzeniu. Nowe progi zostaną ogłoszone w następujących okresach. Marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla okresu marzec-maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla okresu czerwiec-sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla okresu wrzesień-listopad dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla okresu grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty, luty dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jakie są konsekwencje przekroczenia limitów? Jeśli emeryt lub rencista przekroczy próg siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia, jego świadczenie zostanie pomniejszone o kwotę przekroczenia. Jeśli dochody przekroczą próg stu trzydziestu procent, ZUS może całkowicie zawiesić wypłatę emerytury lub renty.
Co istotne, ZUS regularnie monitoruje dochody świadczeniobiorców na podstawie danych przekazywanych przez pracodawców. Jeśli senior nie zgłosi swoich dodatkowych przychodów, może zostać zobowiązany do zwrotu nadpłaconych świadczeń, co może wiązać się z poważnymi konsekwencjami finansowymi. Emeryci i renciści na wcześniejszych świadczeniach powinni regularnie sprawdzać aktualne limity dorabiania, informować ZUS o swoich dochodach. Warto również rozważyć ograniczenie godzin pracy lub negocjacje z pracodawcą, aby utrzymać zarobki poniżej kluczowych progów. Dla osób powyżej powszechnego wieku emerytalnego takich ograniczeń nie ma, co daje im pełną elastyczność w podejmowaniu pracy. Dodatkowe zarobki to doskonały sposób na poprawę sytuacji finansowej, ale wcześniejsi emeryci i renciści muszą zachować ostrożność, aby nie przekroczyć limitów dorabiania. W okresie marzec-maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku limity wynoszą pięć tysięcy siedemset trzynaście i dwadzieścia setnych złotego brutto, siedemdziesiąt procent i dziesięć tysięcy sześćset dziesięć i dwadzieścia setnych złotego brutto, sto trzydzieści procent. Regularne sprawdzanie aktualnych progów i zgłaszanie dochodów do ZUS pozwoli uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek, takich jak zmniejszenie lub zawieszenie świadczenia.